Kliknęło mi przez przypadek wyłącz nagrywanie, ale no, jesteśmy tu znowu. Dalej nagrywamy. Myślę, że się uda trochę już większy odcinek zrobić. Więc tak. Bym w sumie już te drzewka tutaj pościnał. Nigdy. Dlaczego nigdy? Gdy. Jestem ciekawy co.
Gdy.
To tam buduj lepiej.
To będzie perfekt.
No nie, już mi się ten domek tak bardzo podoba. Patrz, jaki piękny.
No poczekaj, co zaraz będzie jeszcze ładniejszy.
I ty mówisz, że nam nie wyszło. Że nam nie wyszło.
No bo nie wyszedł na początku.
Bo nie wyszedł, bo zrobiłaś tutaj te schody dziwne. Dobra, myślę sobie, że tak bym pod dołem zrobił magazyn.
Bez się odczep od moich schodów.
A co ci się nie podoba w tych schodach, co nie?
Tobie się nic nie podoba nigdy.
Dobra, może się uda trafić do wody. Tam jest jakaś woda. Nie, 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 proszę! Nie, no już myślałem, że do wody się uda. Dobra, przeznaczenie mnie wzywa.
Ty naprawdę.
Muszę do wody. Muszę zażyć świeżego powietrza.
Głupek.
A czemu my mamy wychodzić przez okno?
To nie jest... To jest balkon.
O, to po prostu mogę skakać! Woda mnie wzywa! Niech to cię! Zejdę na dół! Kurde! Uda się! Kurde! Pytanie za 100 punktów! Jeżeli babicie mi napisać, jak można szybko zeskoczyć do wody, no proszę was, napiszcie mi to w komentarzu.
Naprawdę.
Ja muszę zeskoczyć do wody. Ja muszę zdobyć netherytowe itemy i szybko się odbudować z powrotem. Może jeszcze nie wbiję na sobie, bo wyszło na chwilę. Jak widzicie, nawet wam pokażę. Gracz LaSignori opuścił grę, może jeszcze nie wbije. Bo nie widzi nawet na razie, co robię. Nie! Gdzie zatrzymasz mnie?
Ty jest głupi.
Jak mówię, że mnie nie zatrzymasz z tym czymś, to mnie nie zatrzymasz! Ja zajdę! No dobra, nie schodzę!
Zostaw mój balkon.
Nie zostawię!
O matko.
Szybko zanim LaSignori bije. Przykro mi, Julka, robię to dla mojego dobra. Zawsze cię kochałem.
Nie musisz się tak drzeć.
Nie, no to jest nie do zrobienia. Dobra, szybko zanim LaSignori wbije i zobaczę, co robię. Brawo, Mateusz!
Perfekt.
Jestem po prostu genialnym graczem minecraftowym.
Czy ja już jestem na serwerze?
Dobra, lecimy! Nie, dobra, nie.